Zapraszamy na serię nauczań Biblia o pieniądzach. W dzisiejszym odcinku zastanowię się nad pytaniami, jak zobaczyć, czy posiadamy mentalność żebraka. Czy jeśli Bóg da mi coś, komuś innemu może zabraknąć? Czy mogę prosić Boga o wielkie rzeczy?
Dzisiaj chciałabym powiedzieć troszeczkę o mentalności. Mentalności ubóstwa, mentalności niewolnika i mentalności żebraka. I opowiem wam taką historię, mianowicie wiemy, że naród izraelski był w niewoli 430 lat. 430 lat to jest ogrom czasu. To nie jest jedno pokolenie. To nie są dwa pokolenia. To jest ogrom czasu. I tak sobie wyobraźmy, że rodzi się dziecko i jego tata opowiada mu. O czym on mu może opowiadać? O tym, jak uniknął bata. Może mu opowiadać o tym, jak dzisiaj przeżył. Może mu opowiadać o tym, jak mu się udało zdobyć trochę pożywienia. Takie dziecko idzie do dziadka. O czym mu opowiada dziadek? Dziadek mu opowiada o tym, ile razy dostał batem. Dziadek mu opowiada o tym, jak przeżył. O czym mu opowiadają jego krewni? O tym, jak jego krewni zostali zabici. I tak jest z pokolenia na pokolenie. I ci ludzie wzrośli w takiej mentalności niewolnika. Oni nie mieli marzeń. Ich największym marzeniem było przeżyć. I nagle zjawia się Mojżesz. I Mojżesz do nich mówi, wyjdziemy z niewoli. Jak oni mogli zareagować? Tak, super, cieszymy się. Czy oni wierzyli w to? Kim był Mojżesz? Wiemy, że Mojżesz był z tego ludu, ale Mojżesz nie wychowywał się z nimi. Dlaczego? Mojżesz nie mógł się z nimi wychowywać. Dlatego, że zniewolony człowiek nie jest w stanie dać wolności innym ludziom. Mojżesz wychowywał się na dworze faraona. Mojżesz był przygotowany całe życie do tego, żeby czuć się wolnym człowiekiem. I tylko taki wolny człowiek może pokazać innym ludziom, idziemy do wolności. I kiedy Izraelici wyszli, tam wśród nich była dwójka małych chłopców, Jozue i Kaleb. Oni byli bardzo malutcy. Oni mieli prawdopodobnie po kilka lat. I teraz oni wychodzą z tego Egiptu i co oni widzą? Oni widzą, że Bóg otwiera morze. Oni widzą, że Egipcjanie zostają pokonani przez Boga. Oni widzą ogromne znaki Boga, Bożej obecności. Oni przed swoim namiotem, bawiąc się, być może nie bawili się już w baty, ale oni się bawili w to, że Bóg otwiera morze. Oni wstają i widzą, że z nieba leci chleb. Oni każdego dnia doświadczają Bożej chwały.
I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kiedy Mojżesz mówi do 12 ludzi, idźcie do Jerycha i zobaczcie, co tam jest, bo Pan daje nam tą ziemię. Idźcie i zobaczcie. Posyła 12 ludzi. Dziesięcioro z nich przychodzi i mówią, nie, my tam nie damy rady, tam są wielkoludy, nie. My po prostu, to jest dla nas zbyt wielkie wyzwanie, my tam nie wejdziemy. Tych 10 ludzi to byli starsi, to byli ludzie, którzy dojrzewali w niewoli. Natomiast dwójka z tych 12 to był Jozue i Kaleb. Oni byli przyzwyczajeni do działania Boga. I co oni mówią? Oni mówią, tak, my tam wejdziemy, Bóg da nam tą ziemię. I co? Bóg wprowadził ich do tej ziemi. Dlaczego o tym mówię? Bóg musi zlikwidować w tobie taką mentalność niewolnika. Ludzie, którzy mieli mentalność niewolnika, nie weszli do ziemi obiecanej. Jak zobaczyć, czy mamy w sobie mentalność niewolnika? Jak to może się u nas przejawiać? Taka mentalność ubóstwa niewolnika przejawia się w tym, że czasami ludzie czują, że źródła na świecie są ograniczone. To znaczy, że jeżeli ja coś dostanę, to komuś innemu zabraknie. Niewolnik czuje, że musi chować rzeczy, żeby przetrwał. Była taka rodzina, która zaadoptowała pewnego chłopca, który był z domu dziecka. I ten chłopiec dorastał w bardzo złej rodzinie i zawsze musiał walczyć o jedzenie. I kiedy ta rodzina go zaadoptowała, zauważyła bardzo dziwną rzecz. Ten chłopiec, kiedy siedzieli przy stole i jedli, on zawsze chował jedzenie do kieszeni, chował i kradł jedzenie do swojego pokoju. Ojciec mówi, ale co ja robię złego? Przecież u nas jedzenia jest w bród. Dlaczego to dziecko kradnie jedzenie z własnego domu? Dlatego, że to dziecko miało w sobie ciągle tą mentalność tego, że zabraknie mu. I mam do ciebie takie pytanie. Czy jeżeli myślisz o czymś w swoim życiu, na przykład chcesz mieć rower, to myślisz i prosisz Boga, Panie, daj mi najlepszy rower, taki, żebym dobrze mógł jeździć, czy prosisz, no taki wiesz, taki żeby jeździł, samochód, tak 20 lat, tak żeby miał przegląd, bo to jest takie ważne. Prosisz tak, czy prosisz o najlepszy samochód, jaki możesz mieć? Chciałabym zachęcić ciebie dzisiaj do tego, żebyś właśnie przemyślał swoje postrzeganie świata. Czy mamy postrzeganie dziecka, czy mamy postrzeganie niewolnika? Z przypowieści o synu marnotrawnym starszy syn miał pretensje do ojca i mówił: ojcze, całe życie ci służę, całe życie, zobacz, tyle dla ciebie zrobiłem, tyle dla ciebie pracowałem, a ty mi nawet koźlęcia nie dałeś. A ojciec mu mówi: przecież to ty jesteś właścicielem całego gospodarstwa.
Czy czujemy się właścicielami gospodarstwa? Czy czujemy się robotnikami, którzy muszą zasłużyć sobie? Moja córka, jeżeli posprząta pokój, to dobrze, ale jeżeli nie posprząta pokoju, to nie przestaje być moją córką. Ona ją jest dalej, nadal. Natomiast jeżeli, załóżmy, miałabym pewną panią do sprzątania, to ona by się musiała postarać, bo jeżeli by źle posprzątała, to mogłybyśmy naszej umowy nie przedłużyć. To znaczy niewolnik, pracownik musi się starać, a dziecko wie, że jest dzieckiem. I chciałam cię dzisiaj zapytać, czy wiesz, że jesteś dzieckiem? Jaką masz mentalność? Dziękuję.
Jesteśmy dziećmi Boga, jesteśmy dziedzicami Boga, Jego przyjaciółmi. Nie jesteśmy pracownikami, niewolnikami. Zachęcam Cię dziś do tego, abyś zastanowił się nad tym, czy zdajesz sobie sprawę z własnej tożsamości.